Cześć! Dzisiaj testuję Volkswagena Touarega z 8-biegową automatyczną skrzynią biegów Tiptronic i 6-cylindrowym 3-litrowym silnikiem diesla. A ostatnio testowałem BMW 750d z 8-biegową automatyczną skrzynią biegów i 6-cylindrowym 3-litrowym silnikiem diesla. Jak widzicie, wszystko się zgadza. Ok, tu jest V6, tam była R6, ale to jest chyba mało istotne. Być może warto zwrócić uwagę na to, że Volkswagen Touareg jest świeżo po faceliftingu, gdzie oprogramowanie skrzyni biegów było delikatnie zmienione. Tymczasem BMW 7 jest już modelem, można powiedzieć, schodzącym i niedługo pojawi się jego następca, a więc kończący swój bieg na rynku model kontra model po faceliftingu. Zobaczymy, czyja skrzynia biegów będzie szybsza. Z piątki na szóstkę. Z piątki na czwórkę. Teraz z piątki na trójkę i pełny gaz. A teraz zobaczcie, jak to wyszło w BMW. Piątkę i teraz zmieniamy na szóstkę. Uwaga. Teraz z piątki zmieniamy na czwórkę. A teraz z piątki redukujemy o dwa biegi i zmieniamy na trójkę. A teraz przechodzimy w tryb w pełni automatyczny i mając 70 na godzinę wciskamy mocno gaz. To jak, panie i panowie, obstawiamy, otwieramy popcorn i patrzymy, co będzie się działo w zwolnionym tempie. Ja tu mam przygotowane suszone gruszki. Na początek zmiana na wyższy bieg. BMW zaczyna po około 300 milisekundach i niecałe 300 milisekund później jest już na szóstce. Touareg zachowuje się jak prawdziwy dżentelmen. Poczekał, aż najpierw skończy BMK, dopiero rozpoczął zmianę, która również trwała 300 milisekund. Teraz redukcja. BMW zaczyna po 250 milisekundach i po kolejnych 300 jest już na czwórce. A Touareg daje fory. Czeka, aż BMW skończy i dopiero wtedy zaczyna redukcja, która jest szybsza, bo trwa 250 milisekund. Na redukcję o dwa biegi BMW potrzebuje sekundy z krótkim przystankiem po 550 milisekundach. Touareg czajał się, aż BMW zrobi przystanek, czyli przez pół sekundy nie zrobił nic. Potem coś tam zrobił, ale zanim skończył, wszyscy poszli do domu. Teraz w trybie automatycznym pełny gaz z niskich obrotów i wreszcie Touareg pokazuje, na co go stać. Reaguje już po 400 milisekundach, redukuje od razu o 3 biegi i po sekundzie jest już gotowy. A BMW tradycyjnie reaguje szybciej, bo już po 250 milisekundach, ale następnie przypomina sobie o dobrych manierach i wreszcie przypuszcza Touarega przodem, robiąc podczas redukcji o 3 biegi dwa dosyć powolne przystanki. Wszystko trwa 1,5 sekundy. Też obstawialiście wygraną BMW? Ja tak, ale myślałem, że wygra do zera. Tymczasem wynik jest 3-1 dla Bawarki.
Napiszcie proszę w komentarzach, jakie były Wasze przewidywania. Jeśli spodobało Ci się to porównanie, koniecznie obejrzyj dwa wcześniejsze filmy tego typu, a jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś mojego kanału, to koniecznie to zrób, dlatego że w przyszłości będą kolejne ciekawe filmy. Do zobaczenia.